Siemano widzowie. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić tutaj lekkie zmiany, jakie pojawiły się na Minestarze. Dokładnie chodzi o wprowadzenie zmian w całej mapy, dodanie kilku setów. I ja głównie w tym filmie chciałbym wam pokazać rzecz, która niedawno została wprowadzona, czyli zostały wprowadzone takie oto siekiery. To mam akurat siekierę Amora. I chciałbym wam pokazać, czy opłaca się w ogóle ulepszać tę siekierę, czy w ogóle opłaca się kopać ten piasek. Yy, chyba zaczyna się siekiera od bodajże pięćdziesiątki szóstki? Od pięćdziesiątki piątki, no. I kupując tę siekierę, lecicie sobie po prostu na strefę bez elytr, w której znajdują się piaski. I pokażę wam, czy ogólnie opłaca się kopać, czy też nie. Latując macie po prawej stronie ruchome piaseczki i na dole znajduje się pomieszczenie, w którym jest oto taki piasek, który skopuję siekierką. Ja przeleję sobie całą kasę na, na tego. Czekajcie, pójdziemy na spawna i przelejemy sobie całą kasę, yy, żebym zobaczyć, jak w ogóle się kopie. Mam aktualnie zero na koncie, nie? Yy, od razu mówię, że mam perk szamana z perkiem dropu na maksa, więc to też dodaje dodatkowy boost. I aktualnie mam siekierę pięćdziesiąt osiem. Zobaczmy, jaka cena w ogóle jest siekiery pięćdziesiąt pięć. To mógłbym kupić i też porównać. Możemy kupić i porównać od razu, żebyście widzieli, jaka jest różnica. Skopiemy całe, żeby było najłatwiej zobaczyć. O, czekajcie, bo... Aha, no tak. To w grzybach. Mm. Dobra, a więc tak. Lecimy przetestować siekiery i zobaczyć, czy się opłaca kopać. Czekajcie, od razu kasy muszę odłożyć. Dobra, więc po prostu odkładam wszystko. Mam równe zero na koncie i po prostu skopiemy siekierą pięćdziesiąt pięć i siekierą pięćdziesiąt osiem. Zobaczymy, czy jest wielka różnica. Ale podobno też ma być zmiana ekonomii, więc yy, zobaczymy. Tu wchodząc na ruchome piaski, schodząc na dół, znajduje się właśnie to. Też dodatkowo też jest jakiś szkieletor u góry, gdzie w Metinie zdobywacie róże i za te róże wymieniacie po prostu tutaj łopatę, gdzie, którą możecie skopywać, bo tak to nie można tego skopać. I to do seta to jest potrzebne, plus jakiś klucz do Starbucksa. Róże zdobywacie w Metinie, nie? Schodząc na dół, yy, na właśnie pod te piachy, znajduje wam się taki yy, generator piasku, co respi się tam co minutę. Skopmy go, mamy zero pieniędzy, pieniążków na koncie. Skopiemy cały, zrobimy tutaj leciutkiego timelapsa i zobaczymy, ile będę miał kaski.
Kupując cały piasek generatora na dole, siekierką pięćdziesiąt pięć, zdobywałem sześćdziesiąt trzy dolary. Zobaczmy, jak to się przekształci, powiedzmy, jak to komuś przeleje po prostu. Jak się przekształci kopanie, jeszcze tutaj mamy odłamki. Zobaczmy, jak się przekształci pięćdziesiąt osiem siekiera. Zobaczymy. Teraz wam puszczę leciutkiego timelapsa, żeby zobaczyć, jak to będzie lecieć. Skopiąc cały, zdobyłem sto siedemdziesiąt jeden cashu. Kopiąc sikierą Amora pięćdziesiąt osiem. Znaczy doszły mi gdzieś słuchy, że podobno ma być to zmienione na większy, żeby dropiło bardziej, ale patrząc na to, gdzie ja dropię sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt jeden kasy w minutę, bo to co minutę się respi, no to na spokojnie mogłem sobie dokopać do takiego dobrego miecza, bo popatrząc na to, jak ceny są teraz, to pójdziemy na spawna obczaić, to wam od razu pokażę, że tak powiedzmy skopałbym to dziesięć razy, to miałbym ponad tysiąc. To za taki tysiąc, to jest dziesięć minut, ponad tysiąc, to kupiłbym sobie, zobaczmy miecze, w jakiej cenie chodzą. Yy, za ty-, nawet za ten tysiąc, czekajcie. No, nawet popatrzcie, to kopiąc dziesięć minut, czy dwadzieścia minut, już możecie biegać sobie z mieczem Rubina pięćdziesiąt cztery, albo nawet i Neptuna wysnajpić na ręku jeszcze taniej. Więc moim zdaniem jako tako opłaca się kopać, yy, więc możecie ulepszać, znaczy oczywiście to jest tylko moje zdanie, żeby ulepszać takie oto siekierki na wyższe, bo tak samo jak ja mam teraz tą siekierę, to jest wydajność. Yy, Wodej, fortunka dwadzieścia, tu kolejną się zwiększa od razu o pięć, no to moim zdaniem ten drop jest, powinien być dwa razy większy, znaczy no nie, że dwa razy większy, ale na pewno większy niż jest normalnie, więc możecie sami też obczaić, czy się opłaca, czy nie, ale to oczywiście to jest moje zdanie. Na przykład tak nocą to ja tylko jestem na innym C H, ale nie ma nikogo, sobie kopiecie, zbieracie sobie pieniążki i będziecie farmić sobie najlepsze itemki, nie? Patrząc na to, te topki mają tylko po sto koła najwięcej. To kopiąc, kopiąc się dokopię się na pewno do dobrych itemów, tak samo jak i do topki, nie? A ja w tym odcinku wam w sumie dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że oglądaliście do końca. Zostawcie jakiś fajny komentarz, sub z dzwonem, łapkę w górę i wbijajcie na Discorda, którego będziecie mieli w opisie. Trzymajcie się, siema!